Siemano, z tej strony McFryzjeR. Na dzisiejszym odcinku przygód z Minecraft sezonu trzeci, gdzieś chyba czwarty odcinek. Będziemy grać znowu na singlu, tylko muszę grać u siebie na kompie, jak widzicie nie ma tu żadnego świata. No bo przedtem robiłem u kolegi, teraz robimy nowy świat. Jezu. Oczywiście mój kanał na YouTube to jest McFryzjeR. O, jesteśmy już. Te to też to takie świecące, to jest taki specjalny mod. No i teraz trzeba trochę drewna nazbierać. Za bardzo jestem, można powiedzieć, tak początkowym graczem Minecrafta. No bo nie wiem, za bardzo nie umiem tego creating. Robić różne narządy.